Słuchajcie, tu mamy teraz kolejną paczkę, przepraszam, kolejne coś. O, to chyba będzie nadusiowe coś, myślę tutaj. Jacie, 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 jacie. Słuchajcie, ale nam zrobiłeś niespodziankę, Marcinku. List dla Marcinek, wiesz, jak ja kocham twój charakter pisma? Ja potem na spokojnie to rozczytam, obiecuję ci, ale przy kamerce może mi to nie wyjść. Marcinek ma wspaniały charakter, jest wspaniałym człowiekiem, ale ma też wspaniały charakter pisma. I muszę wam powiedzieć, że coraz lepiej sobie już swoim pismem, Marcinku, radzę, ale jeszcze nie zawsze. Także Naduśku, Naduśku, chodź kochanie, zobacz, co tu jest dla ciebie, misio.
Idę.
Nadinko, jakie piękności, ludzie, zobacz, jakie kolczyczki masz przepiękne, zobacz.
Tato.
Z takimi śliczne, widzisz, jak się oczka zaświeciły, zobacz, mysio. Przepiękne kolczyczki dostajesz, zobacz.
Patrz. O tata, otwórzcie na końcu filmiku.
Piękne mama. Proszę bardzo.
O.
Podziękowania, Niuńka, Marcinkowi.
Tata, otwórzcie, tatuś, otwórzcie na końcu filmiku.
Dziękuję bardzo.
Oboje.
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 Z tym.
Zaraz tam dojdziemy. Słuchajcie, tutaj...
A mi też się pokażcie
Powoli.
Słuchaj, tu dla kudłatego coś mamy.
te.
Chodź, tu coś piszę dla kudłatego. Chodź tu szybko do mnie. Ja tu widzę kudełku. Ja tu widzę kudełku. Słuchaj, do ciachania widzę troszkę.
Dla tato!
Ty, a tu jest, zobacz jaki numer. Chłopaczek się zmienia, ty.
Tu jest.
A takie coś mamy dla ciebie, zobacz.
Pokaż. Patrz, jaki fajny.
Świetne kudeł, widziałeś?
Szymek.
Tu masz kartkę do pociachania, czyli pamięta, że lubisz ciachać karty, a tu masz taki, zobacz, raz jest czołg, raz samochód, raz jest czołg, raz samochód.
Czary.
Raz wyrzutnia, proszę bardzo. To jest dla kudełka, powiedz dziękuję bardzo.
Tata. Tato. On napisał, że to jest dla mamci i Gucia i może taty.
I może taty. Słuchajcie, tutaj mamy coś. Co my tu mamy? Uwaga. Ach, tu mamy, kochani, Samarasa, Karagunisa i karty zrobione własnoręcznie przez Marcinka, super.
Celtic Własnoręcznie?
Tak, natomiast uwaga, tu mamy...
Nadia, przebieraj się.
Nasia się przebiera, Nasia ucieka.
Na tańce.
Co tu mamy? Zobaczcie! Wow.
Naldo? Nie. Co? Kto? To? Ronaldinho.
Ronaldo.
Kochani,
Nie, Ronaldinho nie
Ronaldinho.
żywa legenda, Ronaldo i to ten Ronaldo z numerem 9, kochani, czyli ten Ronaldo z Brazylii.
jest.
Słuchajcie, to jest Ronaldo, który za moich czasów robił robotę, Gutek. To jest kultowa koszulka, widzę pod twój rozmiar, miazga. Dziękujemy ci przepięknie, słuchaj, to musi przypominać, Ronaldo w swoim czasie naprawdę był, kochani, w moim odczuciu najlepszym piłkarzem, jaki latał po ziemi. Potem troszeczkę się roztył, no wiadomo, czas leci do przodu. W każdym razie, kochani, technicznie był absolutnie magikiem. To jest
Jedna z lepszych przesyłek, jaką widziałem.
niesamowite historie. Słuchaj, Marcinku, powiem ci, że zaskoczyłeś nas niesamowicie.
Tata.
Natomiast jeszcze na koniec czekamy, jeszcze na koniec czekamy.
Kiedy to? To jest świetne.
Słuchajcie, tu jest bardzo dużo korespondencji od naszego przyjaciela Marcinka, natomiast zobacz, Ja rozczytam to na spokojnie, jak już wyłączymy kamerkę, dlatego że to jest naprawdę, wierz mi, trudne do przeczytania. Dla Kudłatego na
Do pudełka. Sam.
koniec filmu, trzecia część. Dla Kudłatego na koniec filmu, trzecia filmu.
Na koniec!
A to jest już koniec filmu, bo jeszcze zostaje nam tamta końcóweczka.
A, to jest już koniec. Nie, ale to musi być na koniec, to jest...
Słuchajcie, kochani.
Ale ładnie.
Nazywam się... O, takie pismo, Marcinku, rozczytamy. Teraz posłuchajcie, kochani. Nazywam się Marcin Kuźnicki. Ten list pisze moja siostra ze względu na to, że mam bardzo nieczytelny charakter pisma. Kochany jesteś. Urodziłem się w 93 roku, mieszkam w Olsztynie na Moniuszki.
Gutek, zobacz, jak to wygląda.
Co?
Zobacz, jak to wygląda.
Proszę o kartę Messiego dla mojej młodszej siostry.
No, fajnie.
Również proszę o pomoc brakującej kolekcji w albumie. I mamy tutaj twoje braki. Checklistę, skserować jakieś karty. Pozdrawiam pana, mamcie, Gucia, Tusie, Kudłatego i Gutka. Wysłałem też wcześniej paczkę. Proszę o saszetki po jednej z każdego sezonu Ekstraklasy. Pozdrawiam serdecznie z Olsztyna. Zapraszam do Olsztyna. Marcinku, dziękujemy Ci przepięknie, dziękujemy Twojej siostrze za to, że pomogłaś mu popisać, dlatego że ja już charakter Marcina pomalutku rozczytuję, ale kochani, i tak zajmuje mi to bardzo, bardzo dużo czasu.
Nie zepsuło się.
Jeszcze zanim ostatnią część weźmiemy, tutaj Gutek ją trzyma.
Tata, zepsuło się.
Tak, Kudełku? Zepsuło się, bo za mocno operujesz. Nie, jest. Widzisz? Tylko nie wolno tak mocno, to leciutko się bawi. Proszę, kochanie. Kudełku, natomiast tu mamy jeszcze dla najmłodszej córki, proszę bardzo, masz, Tusiu, cyk. I uwaga, co my tu mamy?
Tak?
Mamy, słuchajcie, limitowanego Schweinsteigera. Mamy kartę, kochani, Pandaini z... Karta, słuchajcie, popatrz, Gutku, z NBA, ale nie, to jest z Ligi Hiszpańskiej. Z Ligi Hiszpańskiej karta, Legia Warszawa, pięknie. A tutaj to jest zamknięta saszetka?
Mhm.
Słuchajcie, zamknięta saszetka update.
O!
Zobaczymy, z jakim poziomem szczęścia Kudełek pokaże, nie? Tato otworzy, a Kudełek pokaże, jaki poziom szczęścia przysłałeś do nas na ten 2016 rok, Marcinku. Uwaga, tatuś otworzył kudełku, a ty nam zaraz pokażesz, co nam tutaj wpadło. No, czekamy. Proszę, Kudełku, czekamy na karty. Marcinku, bardzo Ci dziękuję. Cieszymy się naprawdę bardzo, że jesteś z nami.
Wesołego nowego roku.
Dobrego właśnie, wesołego, szczęśliwego nowego roku. Zaskoczyłeś nas po raz kolejny. Słuchaj, na pewno jeżeli będziemy kiedyś w Olsztynie, nie omieszkamy się z Tobą spotkać.
Jeżeli zobaczysz to, to...
Przepiękny Robin.
Przepiękny Robben powiedział. Ciekawe, czy zgadł. Czy to jest przepiękny Robben? Cześć, zobacz, jaki on jest niesamowity. Tato pomoże. Przepiękny Robben! <laughs> Widziałeś kudła? Skąd wiesz, że to Robben?
Czekaj, tato, jakiś błąd?
Bo widziałam.
On wiedział, że to jest Robben, słuchajcie.
Patrz.
No mamy Robbena fans favorita.
Tato! Saszetka taka, zawodnicy z innej ligi.
Nie, update. Dobrze, z update. Robben jest z update.
A, no to jest update.
Oczywiście, że tak. Robbena z update dostajemy. Kogo tam jeszcze, kudełku, mamy? Rozpoznasz jeszcze kogoś?
Robena rozpoznał, widzieliście? Co tam jeszcze mamy, kudełku? Mamy, kochani, bazóweczkę Rafinię.
Nie, to by nie wiedział.
Teraz mamy... O, z jakiego klubu to jest?
SS.
Czyli?
Kierownictwo.
Z kierowniczki, czyli PS...
Z.
Zamiast PSG to mówię.
PSG, on mówi SSS, on mówi PSS na to. Z kierowniczki, kochani, mamy Van der Wiela.
I to są dla mnie?
Co dalej, kudełku? Tak, no.
Fajne.
Słuchajcie, Emir Szpachic z Leverkusen. Co tam dalej ma kudełek?
A jak się kryje.
Dawaj, kudełek. Na koniec mamy jeszcze, słuchajcie, Hogera z Schalke i ostatnia
Nie na koniec.
O, fajna karta.
karta. I ostatnia karta, kochani, Matri Impact City. Czyli dwie specjalne karty w jednej saszetce, z czego dla kudełka specjalnie Robben.
Teraz to. Dun, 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 dun.
Natomiast doczekaliśmy momentu, żeby otworzyć to znadzidełko z tą. Co to tam mamy?
Czekaj, nie patrz, nie patrz, nie patrz, nie patrz. Najpierw to idzie.
Kochani, nieprawdopodobna sytuacja.
Ho, ho!
Czy wy sobie wyobrażacie, że mamy szalik z niemieckiej ligi?
Tata! Tata! Tata!
Nadia.
Ale słuchajcie, to jest niesamowite, bo to jest tak?
Tata! Tata! Chcę tam pociachać.
Możesz pociachać. Damen mit den
Którą?
To.
Champions. Słuchajcie, Isover to jest firma, która na co dzień zajmuje się, kochani, różnymi sprawami typu ocieplenia i tak dalej.
Okej.
Natomiast powiedzcie mi, dlaczego to jest w pięknych barwach reprezentacji Niemiec.
Tata, gdzie są nożyczki?
Słuchajcie, to jest żółto-czerwony szalik.
Myślałem, że to Niemcy ten.
Wygląda jak szalik reprezentacji Niemiec, natomiast ktoś wymyślił w ten sposób, no myślę, że Isover to firma niemiecka, natomiast myślę, że ma to na pewno związek z reprezentacją Niemiec. Powiem wam szczerze, biorę to jako szczęście na 2016 na Euro. Wierzę, że będziemy, kochani, dobrym przeciwnikiem dla Niemczech i przed meczem nikt nie podzieli niedźwiedzia.
Tata! Tata, gdzie są nożyczki?
Gdzie są nożyczki? W zmywarce, misiu, są nożyczki. Tatuś zapakował do zmywarki. I na koniec coś tam Gutek jeszcze nam szykuje.
Dla mnie albo dla ciebie. Tym, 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 tym.
Jaka czapa Manchester... Co to za czapka, kudełek?
Manchester United.
Jeszcze raz głośno.
Manchester United!
Chodź, przymierzę ci tą czapę. Szybciutko chodź do mnie. Nie, no nie rusz, bo zepsułeś.
To będzie na niego, będzie na niego za dużo.
Chodź tu szybciutko. Zaraz zobaczymy. Jaka niespodziana.
To na mnie! Na mnie!
Ja wiem, że dla ciebie, ale dawaj próba najpierw kudełkowa. Zobaczmy. Da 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 dam, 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 da dam. No zostaw go, no.
Tata!
Proszę, dawaj, wskakuj na krzesło, pokaż się. Dawaj do góry.
This is mine!
Słuchajcie, no wygląda obłędnie, ale jednak to na kudełka jest za małe, nie? Za duże. Będziesz biegał, to ci spadnie na oczy, nie? Proszę bardzo, Gutek, przymierzaj czapę.
A jak nie, to dla ciebie.
Ale niesamowita historia. Mamcia czapę Manchesteru, mamy United. Z Czerwonych Diabłów.
O, dobra.
Igła, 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 piękna czapa. Ciach. Pokaż się jeszcze raz do kamery, chłopakom.
Śliczny.
Hej, dziękuję.
Świetne, nie? Świetna czapa, nie?
Tata!
Marcinku, powiem ci, naprawdę zrobiłeś mega niesamowitą robotę.
Nie?
Nadusiu, przekrzyw nam troszkę kamerkę, bo kudełek się bawił
Nadia.
Zaraz nas zawiedziesz na te tańce.
i ją przesunął.
Mhm. Słuchajcie, Naśka zbiera się na tańce.
Mama!
Chodź, Lusia.
Mama, ja nie wiem, gdzie są nożyczki.
My mamy teraz... Weź mu nożyczki, Gutku, ze zmywarki, z kratki, wiesz?
Ale świetna czapa.
Są w kratce, ja dałem do zmywania.
Świetna czapa.
Tu są te małe, daj mu te.
Słuchajcie,
Tam są, tutaj zobacz, w szufladzie, zielone.
chciałbym podsumować tą przesyłkę.
Na dole.
W małym zamieszaniu ją otwieraliśmy, ale dawno już wiem, nie mieliście takiego zamieszania. Na pewno trochę tęskniliście.
Szybko, tylko sobie autobus mi się musimy kupić walizkę no.
Część z Was się przyzwyczaiła do naszych fajnych, spokojnych unboxingów, kiedy spokojnie jest cicho, oni wszyscy są w szkole, w pracy.
I nie dzielę włosów.
Ja sobie wtedy otwieram karty, jestem tylko ja i Wy.
Nie dzielę włosów. Jak ja idę, to się same wyjdą, dawaj.
Natomiast dzisiaj są ze mną wszystkie szabełki. Mieliście okazję z nami pootwierać wspaniałe prezenty, kochani, gwiazdkowe od naszego przyjaciela Marcina.
Leżysz po koni.
Marcinku, naprawdę Ci bardzo...
Jakbym tak wyglądał?
Weź rękę, bo ci ją przytnę, a nie wyczyszczę, misiu.
Tak nie, tak fajnie wyglądasz, jak normalnie jest u góry. Tak jak powinno być.
Chodź, ubieraj buciki.
Sami powiedzcie, że naprawdę świetna czapa, wygląda
Tata!
Picie ci wyciągnę.
naprawdę
Gdzie
Tata!
profesjonalnie.
masz picie swoje tu?
Super świetny produkt na czasie.
Tata!
Idź ubieraj buty.
Właśnie teraz są minusowe temperatury.
Tata! Z jakiej drużyny on jest?
On jest Adaś Frączak, przepraszam, lepiej nie mówimy.
A gdzie twój telefon, Nadia?
Jest tak zniszczona karta, nie mówimy. Dobra, żartowałem z tym Adasiem. Możesz sobie pociachać, bo karta po prostu była zniszczona gdzieś na skutek złego przechowywania być może.
Po co?
W każdym bądź razie jeszcze raz bardzo Ci, Marcinku, dziękujemy.
Byś mi wyżyczył. Super.
Dziękujemy Wam wszystkim, że z nami byliście. Rozpoczynamy nowy 2016 rok. Słuchajcie, z racji tego, że teraz mamy mało grania piłkę, będziemy częściej z Wami, kochani, z unboxingami. Jest teraz troszkę przerwy piłkarskiej i w Zagłębiu, i w Akademii Mistrzostwa Piłkarskiego trwa przerwa taka świąteczno-noworoczna. Także troszkę odpoczywamy. Dla nas dziwna sytuacja, bo my jesteśmy bardzo aktywną rodziną. Zresztą po kudle widzicie, że energia go rozsadza. Nadia z mamcią lecą na tańce, a my może popróbujemy z Gutkiem pewnego zadania domowego, które dostaliśmy do zrobienia przez ten okres wolny. Także jeszcze raz Wam dziękujemy, jeszcze raz Tobie, Marcinku, dziękujemy za wspaniałą przesyłkę i jak tylko się kiedyś nadarzy okazja, na pewno pojedziemy do Olsztyna. Trzymaj się cieplutko, do zobaczenia. Pa.